W zwykłym domu pojawił się niewielki pająk, a już po kilku dniach zaczęły znikać psy, koty, papugi, a nawet ludzie. Sprawdźmy, co się tu właściwie dzieje. Starsza kobieta siedzi w fotelu, robi na drutach i ogląda telewizję. Nagle słyszy jakiś hałas w mieszkaniu. Myśli, że to szczur, więc dzwoni po deratyzatora. Mężczyzna imieniem Frank obiecuje, że przyjedzie i załatwi sprawę. Wkrótce pod dom podjeżdża samochód. To Frank. Odnajduje mieszkanie staruszki i zauważa dziwny śluz przy kratce wentylacyjnej. Słyszy też te przerażające dźwięki i zdaje sobie sprawę, że to na pewno nie są szczury. Żadne szczury nie są aż tak głośne i duże. Frank krąży po mieszkaniu staruszki i dostrzega czerwone ślady stóp. Prowadzą one do rannego mężczyzny leżącego na podłodze. Wtedy coś go atakuje. Potwór wciąga Franka do swojej kryjówki, a staruszka spokojnie siada z powrotem w fotelu i kontynuuje robótkę. Wkrótce sięga po telefon i dzwoni do kolejnej osoby. Cofamy się o 4 dni. Na ziemię spada niewielki meteoryt. Uderza w strych starej kamienicy. W rzeczywistości to nie meteoryt, tylko jakieś obce jajo. Wylęga się z niego pająk, który zaczyna błąkać się po starej, domkowej makiecie. Na strych zakrada się dziewczynka imieniem Charlotte, ma 12 lat. Zauważa małego pajączka na swoim ramieniu, ale wcale się go nie boi. Chowa go do pudełka po zapałkach i wraca przez kratkę wentylacyjną. Przez jedną z kratek widzi tę samą staruszkę. Ma kota i papugę. Charlotte rusza dalej. Kolejne mieszkanie należy do Erika, biologa i pasjonata akwariów. W końcu dziewczynka dociera do swojego mieszkania i przez kratkę wraca do swojego pokoju. Wkłada pająka do słoika i zamyka go pokrywką. Odwiedza ją ojczym, Ethan. Karci ją za to, że znów była na strychu i zbiła szybę. Kiedy mężczyzna wychodzi, Charlotte robi zdjęcie pająkowi i nadaje mu imię Sting. Matka dziewczynki, Heather, prosi ją, żeby zajęła się młodszym bratem Liamem, gdy ona będzie w pracy. Ale Charlotte bardziej interesuje się Stingiem niż opieką nad dzieckiem. Robi kolejne zdjęcie, a potem wrzuca do słoika robaka. Sting momentalnie się nim zajmuje. W tym czasie Ethan naprawia hydraulikę u sąsiadki Marii. Na twarz spada mu gigantyczny karaluch. Niezbyt przyjemne przeżycie. Charlotte uczy swojego pająka dawać znak, kiedy znów jest głodny. Na szczęście w domu nie brakuje karaluchów. Heather odwiedza wspomnianą staruszkę. Okazuje się, że to jej matka. Kobieta kładzie ją do łóżka. Staruszka cierpi na Alzheimera i ciągle o wszystkim zapomina. Wieczorem Charlotte czyta komiksy, a Ethan rysuje do nich ilustracje. Dziewczynka pomaga ojczymowi dobrze oddać emocje bohaterów. Po kolacji Ethan wchodzi do jej pokoju i zauważa rysunek ogromnego pająka na biurku. Kładzie pasierbicę spać i obiecuje, że uwzględni pająka w nowej historii komiksowej. Tymczasem Sting rośnie w zastraszającym tempie i ucieka ze słoika. Przedostaje się przez wentylację do mieszkania staruszki i przeraża jej papugę na śmierć.
Rano Charlotte je śniadanie z rodziną. Rodzice są zbyt zajęci pracą i niemowlakiem, by poświęcać jej uwagę. W środku dnia rozlega się przeraźliwy krzyk gospodyni domowej imieniem Gunther. Weszła do mieszkania staruszki i zobaczyła papugę, a raczej to, co z niej zostało. Kobieta jest przekonana, że to szczury. Natychmiast wzywa deratyzatora. Tak, chodzi o Franka. Mężczyzna jest pewien, że to nie robota szczurów. Papuga wygląda, jakby wpadła do blendera. Frank rozpoczyna oprysk systemu wentylacyjnego. Charlotte znajduje pająka z powrotem w słoiku. Najwyraźniej wrócił po sytej uczcie. Dziewczynka dokarmia go kolejnymi karaluchami i zauważa, że Sting unika kulek na mole. Zaczyna się też niepokoić, jak szybko rośnie. Ogląda wideo o pająkach, żeby dowiedzieć się więcej. Frank chodzi po mieszkaniu i spryskuje każdy z nich preparatem. Charlotte wyrzuca go ze swojego pokoju, żeby nie skrzywdził Stinga. Mężczyzna prosi, by pokazała mu pupila. Frank zauważa, że pająk jest wyjątkowo agresywny. Charlotte nieustannie karmi swojego pająka, ale wydaje się, że ten potrzebuje coraz więcej. W końcu Sting decyduje się zapolować na psa sąsiadki. Zwierzak zaczyna szczekać i budzi Marię. Kobieta zażywa tabletki, patrzy na rodzinne zdjęcie i zaczyna płakać. Wtedy pająk wskakuje jej na nos i gryzie. Maria zaczyna wymiotować, a po chwili pada na podłogę. Pająk wpełza jej do ust i rusza na wycieczkę. Następnego dnia Charlotte odwiedza Erika i mówi, że chce kupić jedno z jego akwariów. Pokazuje chłopakowi swojego pająka, a on jest naprawdę zaskoczony. Erik studiuje biologię i nigdy nie widział czegoś takiego. Razem obserwują, jak Sting pożera karalucha. Erik prosi, by dziewczynka zostawiła mu pająka. Chce ustalić, co to za gatunek. Ethan i Heather słyszą dziwne odgłosy dochodzące z wentylacji. Mężczyzna odkręca kratkę i zagląda do środka. Znajduje tam psa sąsiadki. Ethan chce go oddać właścicielce, ale w mieszkaniu Marii panuje dziwna cisza. Bierze klucze, otwiera drzwi, wpuszcza psa i znajduje kobietę bez oznak życia. Sanitariusze zabierają ciało. Policja uznaje to za nieszczęśliwy wypadek. Ethan odbiera telefon od Erika. Ten pokazuje mu pająka Charlotte i informuje, że to niezwykle niebezpieczny i jadowity gatunek. Chłopak zamierza go zbadać. Charlotte chce odzyskać swojego pupila, ale Erik nie otwiera jej drzwi. Dziewczynka wpada w histerię i zamyka się w pokoju. Erik zauważa, że dziwny pająk rośnie dosłownie na jego oczach i potrzebuje ogromnych ilości pożywienia. Ethan ma halucynacje. Wszędzie widzi pająki. Charlotte czyta kolejną serię komiksów, po czym wyrzuca książkę przez okno. Tymczasem ogromny Sting rozbija akwarium. Heather kładzie do łóżka swoją schorowaną matkę, a gospodyni Gunther złośliwie dokucza biednej staruszce, która nie rozpoznaje nawet własnej córki. Ethan zostaje zwolniony z pracy za niedotrzymanie terminów, co doprowadza go do furii. Kłóci się z Gunther, która zwalnia go również z drugiej posady. Katastrofa na całej linii. Nocą Sting rusza na kolejne łowy. Gunther nie może znaleźć swojego kota. Chodzi po mieszkaniu z latarką i słyszy miauczenie dochodzące z wentylacji.
Kobieta wpełza do szybu wentylacyjnego. Latarka nagle gaśnie i wtedy Ethan drze swoje rysunki. Z wentylacji rozlega się rozpaczliwe wołanie o pomoc, ale nikt nie słyszy krzyku przerażonej kobiety. Nadchodzi nowy dzień. Pies szczeka. Heather się śmieje, a Ethan w napadzie złości rozbija telewizor. Charlotte zabiera Liama i idzie do pokoju. Heather beszta męża za to, że wybuchnął przy dzieciach. Sting wdziera się do mieszkania i atakuje najpierw Ethana, potem Heather. Charlotte ma słuchawki na uszach, więc nie słyszy ich krzyków. Pająk wciąga swoje ofiary do wentylacji. Charlotte karmi psa i wreszcie zdejmuje słuchawki. Odkrywa, że jej rodzice zniknęli. Zagląda do wentylacji i uświadamia sobie, że stało się coś strasznego. Pająk uwięził Ethana i Heather w kokonach. Tymczasem znika też pies, a z łóżeczka znika Liam. Charlotte wreszcie pojmuje, że za wszystko odpowiada Sting. Dziewczynka postanawia uratować rodzinę. Rozpuszcza kulki na mole w wodzie, napełnia pistolecik tą mieszanką i z odwagą wpełza do szybu wentylacyjnego. To, co tam zastaje, nie jest zbyt przyjemne. Charlotte się jednak nie poddaje. Trafia do mieszkania Erika i znajduje chłopaka zawieszonego w kokonie pod sufitem. Potem odwiedza babcię, zabiera kolejne kulki na mole, miesza je z wodą w blenderze i rusza na polowanie. Polewa się tą miksturą, by nie stać się kolejną ofiarą Stinga. Otwiera wentylację i znajduje Ethana. Uwalnia go dzięki wodzie z kulkami. Pajęczyna rozpuszcza się jak od kwasu. Do drzwi dzwoni Frank. Wygląda na to, że wracamy do wydarzeń z początku filmu. Ethan słyszy płacz Liama i chce go ratować, ale Charlotte prosi, by był cicho. To może być pułapka. Sting czai się w pobliżu i teraz jest już gigantyczny. Bohaterowie wpadają do piwnicy, a pająk powoli się do nich zbliża. Charlotte zastyga z przerażenia, a Ethan oblewa potwora wodą z kulkami. Stworzenie nie znosi tego zapachu i ucieka. Przerażony Frank spada wprost do nich. Jest w szoku i chce jak najszybciej uciec, ale wszystkie drzwi są zamknięte. Chwyta więc gwoździarkę i postanawia walczyć z pająkiem. Niestety, potwór okazuje się sprytniejszy niż myśleli. Sting uruchamia alarm przeciwpożarowy. Z sufitu leje się woda i zmywa z nich zapach kulek na mole. W tym momencie pająk chwyta Franka i wciąga go do szybu. To jego koniec. Ethan i Charlotte chowają się w pomieszczeniu na odpady. Tam znajdują Heather i Liama w kokonach i uwalniają ich przy pomocy pachnącej mikstury. Wszyscy żyją i są w całkiem niezłym stanie. Sting znów się zbliża. Ethan obmyśla plan. Gdy jego rodzina barykaduje się przed krwiożerczym potworem, on próbuje dostać się do przełącznika i uruchomić zgniatarkę do śmieci. Zostaje porażony prądem, ale Charlotte trafia w odpowiedni przycisk. Sting zamienia się w placka. Uratowani. Bohaterowie wychodzą z pomieszczenia na śmieci. Ethan odzyskuje przytomność. Wygląda na to, że są już bezpieczni. A może jednak nie? Okazuje się, że Sting złożył jaja.
I zaczynają się one wykluwać.